Witam Państwa. Dzisiaj chciałam Państwu pokazać niesamowicie ciekawy wzór na drutach. Ja ten wzór nazywa, nazwałam ażurowe uśmieszki. Wzór ten jest idealny na wszelkiego rodzaju damskie robótki. Czy to będą e, przepiękne swetry, czy to, ben, czy to będą żakiety, czy to będą kamizele, e, czy to będą e, szale, czy chusty. Wzór jest naprawdę niesamowicie ciekawy, ale również przepięknie wygląda, robiąc robótki dla dziewczynek. Dla chłopców raczej, raczej nie polecałabym, dlatego że to jest typowo taki damski, damski i dziewczęcy wzorek. Wzór ten składa się z ośmiu rzędów. Tak jak widzicie tutaj na, na moim filmiku, te uśmieszki po prostu wychodzą, wychodzą nam na zmianę. Co cztery rzędy po prostu zmieniają swoje, zmieniają swoje umiejscowienie. I liczba oczek narzuconych na druty jest podzielna przez siedem. Także każdy nasz uśmieszek składa się z siedmiu oczek, plus po jednym oczku, wiadomo, po jednym oczku brzegowym. E, ja w moim przypadku, na mojej próbce, którą zrobiłam, ta moja próbka składa się z trzech takich rzędów tych naszych uśmieszków. E, ja pokażę Państwu na przykładzie, na przykładzie e, jak zrobić, jak zrobić dwa rzędy tych naszych ażurowych uśmieszków. Także na druty narzuciłam szesnaście oczek. szesnaście oczek to jest dwa razy siedem, czternaście i po jednym oczku brzegowym, czyli szesnaście oczek. Zaczniemy sobie robić, po prostu zrobimy sobie teraz dwa rzędy. To będą rzędy, które nie będziemy w ogóle uwzględniali w następnych rzędach naszego wzoru. To są dwa rządki początkujące, żeby móc rozpocząć, rozpocząć tą robótkę. Także w pierwszym rzędzie przerobimy sobie oczkami prawy, pierwszy rząd przerobimy sobie oczkami prawymi. Tak jak mówiłam, to są dwa rzędy początkowe. Można tak powiedzieć, rzędy zerowe. Także pierwszy rząd przerabiamy sobie na prawo, drugi przerobimy sobie na lewo Ściągam oczko brzegowe i przerabiamy sobie te wszystkie nasze oczka na lewo. Na lewo ja oczko brzegowe ostatnie przerabiam na prawo, a jako pierwsze ściągam bez przerobienia. Także przerobiliśmy sobie dwa rządki, takie rządki, dwa rządki zerowe, aby móc rozpocząć ten nasz wzorek. I tak jak mówiłam, każda <clears throat> przepraszam, każda, y, skład, y, każdy, każdy uśmieszek składa się z siedmiu rzędów. Tak jak mówiłam, jest podzielna przez siedem. Więc robimy w następujący sposób. Ściągamy sobie oczko brzegowe i następnie przerobimy siedem oczek na lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i siedem. Mamy to teraz następne siedem oczek, które przerobimy w następujący sposób. Robimy narzut, jedno oczko prawe, ponownie narzut i następnie prawym drutem wyłapujemy sobie pięć oczek, które przerobimy sobie razem, tych pięć oczek przerobimy sobie razem na prawo. Proszę spojrzeć. Następnie ponownie robimy narzut, jedno oczko prawe, narzut i oczko brzegowe. To był nasz pierwszy, pierwszy rządek. W rzędzie drugim, tak jak i w pozostałych rzędach parzystych, czyli po lewej stronie naszej robótki, będziemy przerabiali wszystkie nasze oczka na lewo. Także ściągamy oczko brzegowe i następnie przerabiamy wszystkie oczka na lewo. Narzuty również przerabiamy na lewo. Przerabiam, to jest nasz drugi rządek i przerabiamy sobie wszystkie nasze oczka na lewo. To jest nasz drugi rządek. W rzędzie trzecim ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy sobie wszystkie nasze oczka na prawo. Robi się naprawdę bardzo, ale to bardzo prosto ten wzór, a efekt jest niesamowity.
Jest bardzo puszysty, wypukły. Te uśmieszki są y, takie wypukłe i bardzo y, charakterystycznie się odznaczają na naszej robótce. Więc w rzędzie czwartym ściągamy oczko brzegowe i przerabiamy sobie wszystkie nasze oczka na lewo. To jest nasz czwarty rządek. Więc tak, w rzędzie piątym te nasze uśmieszki zmieniają usytuowanie, zmieniają usytuowanie w następnych cztery, czterech rzędach. Robimy to dokładnie w taki sam sposób, z tą różnicą, że po prostu zmieniają umiejscowienie. W jaki sposób to robimy? W piątym rzędzie ściągamy oczko brzegowe, robimy sobie narzut, jedno oczko prawe, ponownie narzut i prawym drutem wyłapujemy pięć oczek. Proszę spojrzeć. I tych pięć oczek przerabiamy sobie razem na prawo. I ponownie narzut, jedno oczko prawe i ponownie narzut. I teraz w następnych siedmiu oczkach przerabiamy tych siedem oczek na lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem oczek lewych i oczko brzegowe. To był nasz piąty rząd. W rzędzie szóstym, i tak jak mówiłam, we wszystkich rzędach parzystych, czyli po lewej stronie naszej robótki, przerabiamy sobie wszystkie nasze oczka na lewo. To jest nasz szósty, szósty rząd. Wszystkie oczka na lewo, narzuty również przerabiamy na lewo. I oczko brzegowe, które ja zawsze przerabiam na prawo z wiadomych względów, aby utworzyły, utworzył nam się taki ładny na brzegu łańcuszek, który podczas zszywania wychodzi bardzo estetycznie. W rzędzie siódmym przerabiamy wszystkie nasze oczka na prawo.
Jest naprawdę niesamowicie prosty ten wzór do zrobienia. To jest nasz siódmy rząd, który przerabiamy oczkami prawymi. W ósmym rzędzie przerabiamy oczkami lewymi i oczko brzegowe. I powtarzamy sobie teraz ten nasz wzór od pierwszego rzędu. Proszę spojrzeć, tu już ładnie nam się utworzył taki, taki uśmieszek. Także powtarzamy ten wzór ponownie od pierwszego rzędu i teraz w tej siódemce przerobimy siedem oczek na lewo. Po prostu zmieniają, tak jak widać tutaj na, na mojej próbce, zmieniają usytuowanie i tym sposobem wyjdzie nam taki przepiękny, wypukły, ażurowy wzorek. Takie uśmieszki. Naprawdę polecam ten wzór ze szczerego serca. Jeśli Państwo macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do mojego kanału w YouTube. Bardzo chętnie odpowiem na wszystkie Państwa pytania, od-, pomogę w miarę możliwości. Proszę subskrybować mój kanał z tego względu, że mam bardzo wiele ciekawych, a przy tym bardzo prostych do zrobienia wzorów na druty. Jeszcze raz dziękuję ślicznie Państwu i życzę powodzenia.